Raz, dwa, trzy, dobrze słychać? Dobrze słychać. Siemano, tu Szakal z tej strony. Witam Cię na moim vlogu. Chwilę mnie nie było, bo nie mogłem. A dzisiaj pogadamy sobie o pewnym aspekcie relacji. Zastanawia mnie jedno i pomyśl nad tym chwilę, zanim odpowiesz, czy to w komentarzu, czy na PW i tak dalej, jak tam będziesz chciał. Czy walisz ludziom między oczy, czy zastanawiasz się chwilę nad tym, co powiesz? Nie interesuje mnie teraz, żebyś zaglądał w strukturę i tak dalej, tylko odpowiedz sobie, jeśli chcesz to mi, czy na każdym kroku, przy każdej relacji, jakiejkolwiek, która się odbywa, czy automatycznie, bezwiednie reagujesz po prostu, reagujesz tak spontanicznie, że tak to nazwę, czy zastanawiasz się, czy wchodzisz w refleksję zanim zareagujesz, czy zanim coś odpowiesz. Czy refleksja przychodzi dopiero później, po tym jak zareagowałeś, zastanawiasz się, a ciekawe, czy dobrze odpowiedziałem, czy się nie obraził, czy nie wziął tego do siebie i tak dalej, i tak dalej. Zastanawia mnie jedna rzecz. Będzie to związane z kolejnymi materiałami i to jest takie małe ćwiczenie na początek, <laughs> małego wglądu do środka, żebyś sprawdził, jak to jest u Ciebie. Nie chodzi o to, czy to jest dobrze, czy źle, bo nie jest. Ani jedna, ani druga sprawa nie jest lepsza albo gorsza. Kwestia tego, jak działasz. I to mnie interesuje. A nagrywam vloga tak w oczekiwaniu na jakąś szamkę. W Dzikim Ryszu na Puławskiej czasem tu wpadam. Siedzę sobie w ogródku. No, to by było na tyle, jeśli chodzi i o miejsce, i o to, jaki mam temat dla Ciebie na dzisiaj. Co zakłada, że wkrótce będą jakieś materiały i nawet może za niedługo zobaczymy, <laughs> jak to będzie. Na razie takie małe zadanie do tego, żebyś sprawdził sobie i sprawdziła sobie, jak reagujesz. Czy reagujesz od razu spontanicznie, bezwiednie, automatycznie, bardzo szybko, bez zastanowienia się, po prostu wchodzisz w interakcję, cokolwiek robisz i rozwalisz. Jak to się mówi, to co myślisz w cudzysłowie, ale nie do końca to jest opcja, że zatrzymujesz się, żeby pomyśleć. Nie, po prostu jedziesz z programu taki, jaki jestem, w cudzysłowie. Czy jednak praktycznie każda twoja interakcja, każda relacja jest z pauzą refleksji? Takie pytanie na dzisiaj i do zobaczenia następnym razem. Cześć, Szakal out.